Jakie miniaturki, fajne. Jaki mamy kompa. Co to jest? To jest Minecraft? Czy co to jest? Mamy słuchaweczki, mamy klawiaturę, mamy kompa. O, tak będzie lepiej, ładniej. No dobra, zobaczmy, co się nam jeszcze dzieje.
Idziemy na dwór?
O, jest Mariusz.
No chodź.
Nie, nieważne. Ej, sąsiad ma furę. Ej, co ty masz, kolego? Pokaż. Pokaż, co kupiłeś. Co masz? No, pokaż. RTX-a, ale jakiego?
To już w domu.
No, ej! Och, nie pokazał. Dobra, chodźmy do Walmartu. Zobaczmy, co jest w Walmarcie.
Muszę wyjść z domu.
Okej. Jest, dzień dobry.
Dziewczynka.
Jest pilot do telewizora. Nie przyda się na razie. Jest pani. Jezu, ona... Co to? Co? No dobra. Jest sześciopak piwa. O! Jest broń. Ale ja już nie potrzebuję jej. Ja już się zaopatrzyłem w swoją broń. No dobra, mamy kolę. Przyda się. Uwielbiam kolę. Czekajcie. Załóżmy, że to piję, tak? Go, go, go. Ach, pyszna. Dobra. O, co to? Co to jest? Nie wiem, ale wygląda fajnie. Szukamy RTX-a do naszego kompa. O, dobra, VR. Widzowie, potrzebujemy jakiegoś koszyczka. RTX-y, dobra widzowie, potrzebujemy koszyczka. Tylko gdzie tu są koszyczki? Wszyscy tutaj na tych wózkach jeżdżą, panie. Nie widzę ich, więc niestety będę musiał pana...
Ubieramy się, chodź do tego słodkiego, dobra? No, chcesz hulajnogę? No już 5 minut minęło, chodź.
Przepraszam, proszę pani, ale...
Bo nam słońce zajdzie zaraz.
Oj. Ja nie chciałem, proszę pani.
On też zaraz kończy.
O, nie. Kolego, wiesz, gdzie tu można dostać wózek?
Wojtek zaraz będzie z tobą bawił.
Wiesz, gdzie tu można dostać wózek? O, breakdance. Dziwne. Gdzie tu można to... O, jest wózeczek, dobra. Tylko ja potrzebuję takiego pustego.
Dopóki Wojtek nie skończy, to ja nie będę mogła wyjść na dwór.
Pyk, pyk. Widzowie, potrzebuję pustego.
Dopóki Wojtek nie skończy, nie będę w stanie wyjść na dwór.
Tak, potrzebuję pustego, widzowie. I tak,
Mogę się przebrać?
to jest amerykańskie miasto. Jesteśmy w amerykańskim miasteczku. Może to jest Scranton, kto wie. Tak mi wygląda trochę na Scranton. I tak. Jedziemy na zakupy. Dobra, bierzemy nasz wózek.
Bierzemy nasz wózek i idziemy na zakupy. Dobra, o, wysypaliśmy wszystko, dobra. Tylko, dobra, włączę sobie taką kamerę. Oj, przepraszam. Dobra. Kupmy sobie najpierw coś takiego. Nie, nie przewracaj się. Przepraszam. Kurna, jak prowadzić ten wózek w teardown? Cyk. Dobra. No dobra, może być. No nie. Nieważne. Co tu się... Ej, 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 kolego! RTX-y niszczysz? O nie. Dobra, widzowie. Dobra, weźmy tego RTX-a. Myślę, że wystarczy. Przepraszam, przepraszam. I idziemy do naszego domu. Ten pożar mnie nieco martwi, ale nieważne. Kurna, widzowie, sąsiad ma lepszą chatę od nas. Nie, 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 nie. Tak być nie może. Dobra. Och, dom. Dom. Miejsce, w którym chcesz być. Cyk. Proszę, proszę, nie, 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 nie. O, dobra. I widzowie, wiem, że otwieranie RTX-a... No dobra, cyk, cyk, cyk. Widzowie, RTX jest tak wielki, że ogólnie potrzebujemy aż osobnego. Więc no, dobra. Mamy już wymienionego RTX-a w komputerze, załóżmy. Dobra, odłóżmy pudełko. Jakie fajne. I teraz musimy się zemścić na sąsiedzie. Widzowie. Teraz na sąsiedzie się zemścimy. <laughs> Ładne Lamborghini. <laughs> O, panie sąsiedzie, osprejujemy panu chatę. <laughs> No dobra, oj, tam jest sąsiad. O, pora spadać. To nie byłem ja. No dobra, no widzowie, no mamy amerykański domek i potrzebujemy garażu na pewną O, sąsiad. Czekajcie, mam pewne porachunki z sąsiadem. Już nie. Dobra, szukamy. Czy my mamy na chacie garaż? No dobra, Mustang. Mustang nam nie jest potrzebny. Potrzebujemy czegoś bardziej amerykańskiego. Niech będzie...
Idealne. Myślę, że dobre. Dobra, widzowie. Idziemy pozwiedzać ten piękny świat. O kurna, widzowie, co tu się dzieje? Bob Dinner, dobra. Okej, poproszę piwo, panie Bobie. O, dziękuję. Okej. Tęczowy domek. Ładny. Tylko co w nim? Dobra, nieważne. I co tu się stało? Co tu się stało? Kurczę. O nie, co tu jest? Ej, patrzcie, ma broń. Dobra, co tu się stało? Dzień dobry. O nie, to jest to zderzenie kolejowe, widzowie. O nie. Czekajcie, nie, nie, nie. O nie. Dobra, to jest twoja wina. Giń. Dlaczego nic ci się nie stało, kolego? Nie lubię nieśmiertelnych. O, lekko postrzelony. Papa. No widzowie, z tej strony to wszystko na ten odcinek. Kolejny odcinek będzie około za godzinkę. Bajo!